Cześć wszystkim, z tej strony SKJM Gaming, a to kolejny odcinek z FIFA 21 Kariera na naszym kanale. Dziś lecimy sobie z karierą Udinese i na start chciałbym poinformować, że tak jak tu widzicie już mamy tabelę, jesteśmy na szóstym miejscu, mamy 3 mecze rozegrane, 7 punktów. Chciałbym poinformować, że włączyłem przed chwilą nagrywki, tam przywitałem się, pokazałem rzeczy, jak tutaj nasza kariera wygląda. Zagrałem, znaczy przesymulowałem 3 mecze i mi wywaliło nagrywkę, więc muszę to nagrać jeszcze raz, a jak wiecie, w FIFA 22 jest tak, że jak już nie działa to, że jak wyjdziecie, to nie cofa wam do zapisu, tylko nadal macie ten moment, ten sam, nie wiem, czy to jest jakiś autozapis, czy co, no ale jestem zły, bo nie mogę cofnąć tam się do początku sezonu i musimy zaczynać z tej pozycji, której wam nie nagrałem. Ale pokrótce wam opowiem, graliśmy 3 mecze, jeden z Bolonią, drugi z Sampdorią, 2 mecze wygraliśmy, co właśnie bardzo się zdziwiłem. Właśnie tutaj mieliście, że Pereira pokazuje klasę, strzelił 2 bramki, ciekawe czy gdzieś tutaj jest, chyba nie, za mało strzelił. No i trzeci mecz, nawet nie pamiętam z kim graliśmy, remis 2-2, więc najmocniej przepraszam, że tak zaczynamy ten sezon Serie A, ale no coś tutaj mi wywaliło z tymi nagrywkami, wybaczcie, przepraszam. I też w trakcie tamtego odcinka poustawiałem piłkarzom rozwój. Ustawiłem tutaj, teraz każdy ma taki rozwój, więc to już niektórym się porobiło. Na przykład temu naszemu tutaj lewemu, prawemu obrońcy zmieniłem właśnie na SO, podskoczył mu 2 oceny ogólnej w ogóle, więc fajnie się rozwija młody. Na co my przechodzimy sobie już do takiego pierwszego meczu w Serie A na wizji, że tak powiem. Też piszcie, czy chcecie tą karierę, żebym ja poza jej nagrywaniem coś robił, jakieś tutaj rzeczy, jakieś treningi, czy to robił, czy to ma być kariera, że od odcinek do odcinka, żeby nie było żadnych cięć, żebyście wszystko widzieli, co się tutaj dzieje. Więc napiszcie w komentarzach. My sobie tutaj robimy kolejny trening i z tego co widziałem, chyba będziemy grać z Hellas Veroną. Tak jest, jak tutaj nasza kondycja. No, nasi piłkarze nie są jakimiś mistrzami kondycyjnymi, więc trzeba im tutaj ustawiać tę regenerację. Hellas Verona jest jakoś niżej chyba, no chyba że jest na pierwszym miejscu w Serie A, tego nie widzimy. Hellas Verona na 13 miejscu, więc ok. Przystępujemy do tego tym składem do tego meczu. Czekajcie, może jeszcze zrobimy jakieś minimalne zmiany, zarządzanie zespołem. Mamy tutaj zmęczonego tego naszego obrońca. Czy ktoś może za niego wejść? No nie bardzo. My wyjdziemy sobie tym zestawieniem, może w następnym meczu damy szansę temu drugiemu obrońcy, a my z Hellas Veroną.
Remisujemy 2-2, więc drugi remis w tym sezonie. No trochę pozostał niesmak, no bo jednak to była drużyna słabsza od nas. My byliśmy na miejscu tam trzecim chyba, a oni na miejscu 13, więc niestety kolejny remis, więc będziemy mieli chyba 8 punktów. Było po meczu na wyjeździe, tak jest. Na szóstym miejscu jesteśmy, więc w miarę okej jak dla nas. Przypominam, nam zarząd dał cel utrzymania się w środku tabeli, a my na razie będziemy walczyć o europejskie puchary, więc fajnie się to zapowiada. Gramy mecz z Fiorentiną, później z Torino jest mała przerwa, więc tutaj damy trochę porotować naszej obronie szczególnie. Fiorentina jest 11, więc 3 miejsca za nami. Damy szansę zagrać naszemu tutaj obrońcy. Zagra sobie ten Bonifazi, czy tu za Tonaliego, może zagrać Arslan, ale nie jestem przekonany co do tego zawodnika. Piemonti, a wystąpi sobie Piemonti za Okę, prawa noga, prawa, dobra, więc zagramy sobie tak. Debiut Piemontiego w naszych barwach w Serie A. I zobaczmy, remisujemy 1-1. Pussetto strzela dla nas bramkę. Zobaczmy oceny, jak tutaj, jak zagrał ten, a w ogóle zszedł Piemonti, więc Piemonti 6-8 nie za dobrze. Nasi obrońcy, strasznie słabo obrona zagrała, bardzo słabo. Zalewski 5-7, no ale on wszedł, więc tutaj nie ma co oczekiwać jakiegoś dobrego wyniku. No, bardzo mocno średni ten mecz, no i widać, że już po tych dwóch zwycięstwach tutaj trochę się te boisko nas tutaj równa boiska Serie A, więc nasze przedwczesne tutaj cieszenie się z dobrej pozycji nie popłaciło. No teraz będzie szkoda, jak my żadnego meczu nie wygramy w tym odcinku, no bo <laughs> wygraliśmy dwa te i mi wywaliło nagrywki. To słabo by było, jakbym tutaj niczego nie wygrał, więc choć jedno zwycięstwo FIFA, proszę cię o to. Mamy tutaj na Torino. Mocno się zregenerujemy. Zobaczmy. Torino, zobaczmy jak tutaj nasz skład. Trochę podmęczeni. Już teraz trzeba zrobić zmianę Tonaliemu. Wystąpi sobie Arslan. Też po to mamy tych zmienników, żeby nimi rotować. Tutaj za Samira wejdzie. Może on gra zagrać? Nie za bardzo, więc zagra ten Bonifazi, ma trochę więcej. Klulu też jest zmęczony, ale jak zobaczyłem, to nie mamy za dużo tych obrońców do rotowania, bo tu jest ten jeden tylko, więc nie za ciekawie. Wystąpi sobie ten Berfart na ławce rezerwowych. Zobaczmy, my z Torino.
Z Torino przegrywamy niestety 2-1. W 90. minucie strzela Pereira dla nas bramkę honorową, więc tutaj niestety już zaczęły się problemy. Zobaczmy nasze oceny. No, praktycznie wszyscy ze słabymi ocenami. Zobaczmy, jak nasi tutaj rezerwowi. No, tragicznie ta nasza obrona. Coś przestało tutaj grać. Coś trzeba tutaj naprawić w naszej drużynie. No też zmęczenie pewnie bardzo daje się we znaki. Znaczy my spadamy na 7. miejsce w tabeli. Może tak narzekam, że słabo nam idzie teraz, no ale też musimy brać pod uwagę to, że zarząd nie oczekuje od nas, żebyśmy my grali od razu w Lidze Europy, więc to jest przynajmniej jakiś tam plus na razie na 9. pozycji. No chciałbym przynajmniej gdzieś się zakręcić wokoło tego 6., 7. miejsca. Zobaczymy. Teraz będziemy grać z Atalantą. Atalanta chyba jest gdzieś wysoko. Mamy tutaj raport o naszych juniorach, ale to sprawdzaliśmy ostatnio. Jestem, okno byłem zamknąć. Ktoś tam coś tam stukał. No i zobaczmy, skład, no jak zawsze przemęczony, skąd ja to znam. Dajmy sobie tutaj regenerację dla naszych zawodników, ale też coś czuję, że daję tą regenerację, a ci zawodnicy jakby nie odpoczywali w ogóle. Więc nie wiem. Zobaczmy, jakaś tu informacja, zawodnicy nieobecni powołania do kadry. De Paul i Musso, więc fajnie, fajnie, że ci nasi zawodnicy są powoływani na te najwyższe kadrowe rozgrywki, rozgrywki krajowe. To zawsze cieszy. Szybka symulacja i my przegrywamy znowuż 1-0 z 1-0, 2-1 z Atalantą. Strzela Machles, strzela Duvan dla nas Deulofeu, no ale niestety no coś przestało tutaj grać w naszym Udinese. Drugi mecz z rzędu, druga porażka, więc nie za ciekawie tutaj wygląda. Możemy ewentualnie coś zmienić w tej formacji, bo widać, że chyba na trójkę obrońców nie idzie im za bardzo. No ale też czym by tu grać? Jaką formacją? Na piątkę? No raczej nie. Zobaczmy na piątkę. Obrońców, no coś takiego, no ale wtedy wykluczamy skrzydłowych. Chyba że tak, ale to nie mamy jednego chyba PP, drugiego CPS. No, na razie jeszcze spróbujemy zagrać tą taktyką, którą mamy, a później będziemy musieli coś zmienić, coś rotować. Środek pola teoretycznie mamy dobrze zagęszczony, bo mamy trzech pomocników praktycznie najlepszych w naszym zespole.
No tylko tutaj ta obrona trochę kuleje. Więc będzie czekać nas na pewno dużo pracy, zanim dobijemy do tego topu. Spadamy na 12. miejsce w Serie A z 9 punktami nadal. Wyprzedziła nas już Roma, Parma, Cagliari. Więc takie zespoły, którymi według mnie tym naszym składem możemy wygrać. Teraz to jest ta przerwa krajowa, no przerwa reprezentacyjna. Więc ja mam nadzieję, że nasi zawodnicy są wypoczęci. Jak widać nie są. Więc będziemy musieli dać tutaj regenerację. Dobra. I lecimy sobie do meczu z Benevento. Czy będziemy tutaj zmieniać coś w tym składzie? Mamy w miarę wypoczętych tych naszych piłkarzy. Może dałbym zagrać Zalewskiemu. No nie wiem też, czy to jest taki mecz, bo potrzebujemy punktów. Damy zagrać może Piemontiemu za Okę, bo Oka ostatnio nie spisywał się za dobrze. Więc weźmiemy sobie szybką symulację. I my wygrywamy 1-2 z Benevento. Bardzo mnie cieszy. Pussetto strzela bramkę, Pereira strzela bramkę. Słuchajcie, ten Pussetto naprawdę tutaj nam się kroi na jednego z lepszych napastników. Tutaj zobaczmy, czy już gdzieś się wpisał wyżej na tą listę strzelców. Zobaczmy, Ronaldo pierwszy, kto by się spodziewał. Tutaj nie widzę naszego napastnika, więc jeszcze mu coś tam brakuje. Robimy sobie treningi. No jak widać, że dobry trening był na pewno naszych napastników. No i zobaczymy, no musimy wbijać te treningi, muszą się trenować nasi zawodnicy, żeby to nasze Udinese, które jest nadal dość młodym zespołem, dawało sobie radę na najwyższym poziomie.
If it's that easy, why'd you leave me? You know I've no one to rely on, to rely. I've tried finding peace, no signs of relief, no time
Więc na horyzoncie już mecz z Cagliari. Porobię jeszcze te treningi tutaj i dam tą regenerację, żeby były mniej więcej te 2 dni, Chyba tutaj trochę spóźniłem się z tym, bo tu już możemy dać tylko regenerację, tutaj treningu już nie cofniemy. Więc zobaczymy, no powinno to wystarczyć ten dzień regeneracji na Cagliari. A też na horyzoncie mecz z Napoli. Chciałem już mówić, że z Napoli raczej odpuścimy, no bo to jest zespół poza naszymi granicami, ale jak tutaj widzimy, Napoli znajduje się dopiero na miejscu 8, więc naprawdę moglibyśmy zaatakować. A jeżeli chcemy zaatakować, to musimy pokonać Cagliari, który jest na miejscu 12, dwa za nami. Nasz tutaj junior wbija kolejny poziom, znaczy wbija pozycję LP. Więc my tutaj no, poprawimy na pewno, jakiś dobry w strzelaniu nie jest, więc zrobimy mu coś może, żeby rozwijał swoje tempo i podania. To jest według mnie dobry, wspierający pomocnik, dobry kierunek dla niego. Niech się szkoli w tym aspekcie. A my przechodzimy do meczu z Cagliari. No, tutaj mamy informację, że jest gotowy do zmienienia pozycji. No i na Cagliari wyjdziemy z jedną zmianą. Zagra sobie Nikola Zalewski. Chcę dać szansę temu młodemu polskiemu zawodnikowi. Zobaczymy, jak się spisze. Symulujemy, a my z Cagliari remisujemy 1-1. No, szkoda, bo to jest teoretycznie słabszy od nas rywal. No i niestety miałem szansę na zwycięstwo. Tutaj zobaczmy, jak sobie poradził Nikola Zalewski. No jak widzimy, a on nie zszedł, to gdzie on jest? Tutaj Zalewski 5-8, więc słaby mecz w jego wykonaniu. Wszedł Piemonti, wszedł Llorente, wszedł Zeegelaar. No trudno, nie udało się. Obrona zagrała no tak średnio, tak w kratkę jak zawsze. Dobry mecz Tonaliego. No tak, strzelił bramkę. No ale też zobaczcie, no, w 87 minucie tracimy bramkę, tracimy prowadzenie. Praktycznie cały mecz kontrolowaliśmy spotkanie, no i tutaj Bęcki dostajemy na koniec. No szkoda, bo mieliśmy na pewno szansę zwyciężyć to spotkanie. No więc tutaj mogło być lepiej. No i zobaczmy, czeka nas teraz mecz z Napoli, w którym jednak przyjdziemy trochę bardziej, przyjedziemy z bardziej porotowanym składem, damy szansę zagrać innym zawodnikom. Fajnie tutaj Rodrigo de Paul się cieszy, że gra. Arslan nadal masz miejsce w składzie, właśnie on wystąpi w tym meczu. No i tutaj Deulofeu, się przeczytam.
Yeah.
A, że on tu jest zły, że zszedł z boiska. No dobra, no to powiem ci, że następnym razem wygramy, więc nie wiem, o co ma do mnie problem. Chyba pewnie go komputer ściągnął w meczu. No, mamy bardzo przemęczony skład. Na pewno 2 dni na regenerację nam nie wystarczą, więc jak mówiłem, ten rezerwowy skład sobie wyjdzie po prostu na Napoli. Napoli wskoczyło na miejsce, nie, nie wskoczyło, nadal jest na tej samej pozycji, na miejscu 8. Zobaczmy, więc zagra sobie Pussetto, ale Pussetto może zagra z tej strony. Tutaj wejdzie sobie Piemonti. Pereira zostaje, Deulofeu tutaj zostaje. Kolejny raz zagra sobie, nie, nie zagra, bo jest przemęczony. Tutaj zagra Arslan, Rodrigo de Paul zostaje. Kululu się nie zmieni, wejdzie sobie ten Bonifazi. Tutaj czy mogę zmienić? Nie, tak to zostanie. Czy ja tu mogę jeszcze kogoś wpuścić? Teoretycznie ten no ma minus 3, a tak normalnie Sharpnessa ile ma? Minus 2, więc minus 1 do oceny ogólnej. No nie wiem, dobra, zagra sobie Zegelar. I takim składem wyjdziemy na trochę przemęczone Napoli. Zobaczmy. I remisujemy 1-1. Bardzo mnie cieszy. Co prawda czerwona kartka Piemontiego. No i jak tutaj widzicie też w 78 minucie my strzelamy bramkę. Żadnych zmian komputer nie przeprowadził. Zobaczmy jak oceny. Piemonti czerwona, do tego 4-0. Pereira w miarę dobre spotkanie, no ale też ta obrona nie zagrała jakiegoś wybitnego spotkania. Tego Kululu mogę nie wymagać tak dużo jak od naszych środkowych obrońców, bo on jest nominalnie prawym i też jest to jednak piłkarz nadal bardzo młody, no ale tutaj nasi środkowi obrońcy powinni według mnie grać lepiej, więc niedługo pewnie będziemy musieli zmienić jakoś tą formację defensywną. Utrzymujemy się na razie na 12 pozycji w Serie A, więc to cieszy. Teraz gramy z Sassuolo, które pewnie jest na jakimś, według mnie jest na jakiejś wyższej lokacie. Zobaczymy. Teraz już nie zapomnę, dam od razu treningi. Trening już mi się miesza. Dam od razu regenerację. Czemu tu nie mogę? Przecież tego treningu nie robiłem. Dobra, nieważne. Zrobimy sobie tutaj dwie regeneracje i przejdziemy już do spotkania, do naszego składu. Co miesięczny raport o juniorach właśnie, bo ja nie wiem, chyba nie zatrudniałem tutaj skauta. Mamy te 10 milionów.
Zobaczmy, wejdziemy sobie tutaj w kadrę juniorską. Mamy dostępnego dobrego skauta. Czy mam 5 na 5? Mam. Dobra, to ja od razu sobie biorę tego skauta 5 na 5. Rozpocznij scouting, oczywiście we Włoszech. 9 miesięcy dowolny. I tam muszę zobaczyć, jaki miał zarząd dla nas wymagania co do juniorów. Obrońcy, dobra, to dam sobie mocny w obronie, żeby ściągał nam jakiś, powiedzmy, ale nie to kliknąłem, jakiś Nigeryjczyków czy jakiś Kameruńczyków, nie wiem, że zawsze jak skautuję jakiś obrońców, zawsze daję Afrykę, no bo tam są <laughs> najlepsi, że tak powiem. I dajemy sobie mocny w obronie, dobra. Skauci nasi zostali wysłani, więc fajnie i fajnie jakby teraz udało nam się tych trzech obrońców ściągnąć, bo wtedy byśmy skończyli ten wymóg zarządu co do juniorów. My wyjdziemy na Sassuolo takim składem naszym najmocniejszym i zobaczmy. Sassuolo przegrywamy niestety 2-1. Caputo i Chiriche strzelają nam bramkę, dla nas Pereira. No ten Pereira ciągle strzela, no ale co z tego, jeżeli my przegrywamy mecze, więc no niestety. Pewnie znowu spadniemy na jakąś odleglejszą lokatę. No 12. Ja jestem ciekawy, ile jest w ogóle klubów w Serie A, bo właśnie nigdy to mnie nie zaciekawiało. 20 klubów, więc teoretycznie nie jesteśmy w tej słabszej grupie, no ale też nie jest idealnie. Koniec zawieszenia Piemontiego, no dobra, on sobie tutaj wskoczy na ławkę rezerwowych. No a my symulujemy dalej, no. Jak widać, że na początku grało coś w tym zespole, no a teraz nie możemy zdobyć punktów z innymi klubami, przecież Cagliari już jakby zamieniliśmy się pozycjami z Cagliari. Tu zamiast treningu damy sobie regenerację. Regeneracja, tutaj nie trening, regeneracja. No i na Lazio wyjdziemy, myślę, że trochę zmodyfikowanym składem. Dostanie szansę Zalewski, może Arslan też. No bo Lazio jest na miejscu czwartym. Nie łudzę się, żebyśmy to wygrali. Fajnie by było wyszarpać remis klubowi z Rzymu. Zarządzaj zespołem. Zagra sobie Zalewski. Nie zagra w tym meczu Piemonti, ponieważ on już grał. Tutaj wystąpi sobie Arslan. No i gramy.
Proszę Państwa, wygrywamy 3-1 z Lazio. Wow! Proszę Państwa, wygrywamy. Dwie bramki Pussetto, jedną bramkę Deulofeu. Super! Nie wiedziałem, że nam się uda wygrać. Nie spodziewałem się tego. Wygrywamy z Lazio, który jest na czwartej pozycji, a my nie możemy wygrać z takim Cagliari, który jest na miejscu 10. Nie no, super. Bardzo się cieszę, że nam udało się zwyciężyć. No i mamy już to zwycięstwo. Mamy zwycięstwo, więc myślę, że możemy spokojnie zakończyć ten odcinek. Damy sobie Depolowi, żeby nadal robił te box to box. Myślę, że tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem na kanale. My widzimy się już niedługo. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć.